Previously on Alan Wake.
Pięknie. Niezła ta giwerka, trzeba przyznać.
All the manuscript pages were gone. The FBI agent had taken them.
I think my tongue just took a crap in my mouth. Ugh. Oh, wait, we're in jail now? Oh, Al. <laughs> Al, this is not good.
That about sums it up.
Oh, I am never drinking again.
I need to talk to Weaver. She's the one in the song, the Lady of the Light.
What, the crazy lady? Ugh, whatever you say, Al, but we're stuck here.
What the hell kind of game are you playing, Nightingale? You haven't even interviewed Wake.
They're not gonna...
I had some reading to do first, Sheriff, and let me tell you, it was an interesting read. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. There's no way you're walking out of here. You hear me in there, Bret Easton Ellis? Huh?
Agent Nightingale, I want to talk to your superior.
Well, we all want things, Sheriff. I wanted my... Look, that's not possible right now.
Agent Nightingale, I insist. Wake, what's wrong?
Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick.
Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this.
You're joking.
Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were sober and if I actually believed you were here on official business.
Whoa! Get back in the cell, StephenKing. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. I know this.
O cholera.
Light. We need light. It's the only way to fight this thing.
In my office. I've got your things there. Follow me.
No, muszę wam powiedzieć, jakoś się to szybko zaczyna.
Stay cool. I can get the emergency power on.
Mamy już maszynopisy, no chyba musimy szybko działać. A ja chciałbym się też od razu na starcie przywitać z wami, drodzy widzowie, i was serdecznie pozdrowić. Kurczę, a my w ogóle zaczęliśmy... Tak, Pstrykacz, piąty rozdział. Okej, to jakoś nie czaję, jak w tej grze te zapisy, autozapisy działają, bo tak naprawdę nie mieliśmy przerywnika filmiku żadnego.
Here are your things. Wake, what do I need to know? What do you need from me?
They can be hurt in the light, only in the light, and I need to find Cynthia Weaver. She can help me stop this.
Light. Check. Cynthia. She lives in the old decommissioned power plant. I can get you there pretty quickly in the rescue chopper. Come on, let's get back to your friend.
Dobra, wracamy do Barry'ego.
Wheeler, I need you to stay here.
What? No!
We're going to fetch our ride, but I have friends who need to be warned about this, and I can't be in two places at once. I need your help.
Well, okay.
Here's a list of people and phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay? They'll know what to do.
Night Springs? Like the TV show? Gotcha. Oh, hey, that radio guy is on the list, Maine. Who's Frank Breaker? He related to you?
My dad.
Hey, is this like a secret society?
Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back.
You'll come back for me though, right?
As soon as we get the chopper ready. Thanks, Wheeler. I owe you one. Okay, let's go, Wake. Through the back.
My hangover wants a pizza. You think there's any way I could order one, Al?
A co porwało tego agenta FBI właściwie? No to jest też takie podejrzane.
Oh, hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls. We can't reach the gate's control box from here. We need to get to the other side over the rooftop.
I'll go. I'll open the gate for you once I'm across. You stay here in the light and cover me, Sheriff, okay?
No ten teren już troszkę znamy, bo byliśmy tutaj. Kurde, serio, tu też? Bo się zastanowiłem, co nas zaatakowało, a tak pierwszy raz nie było nic widać. Ciekawe, czy tu będą te wzmory. Flary z pewnością się nam przydadzą. Dobra. Nie wiem, czy jest sens te rozwalać punkty. Czy to nam by w czymś pomogło tutaj? Nie jestem jakoś przekonany. Co?
Okej, na dole chyba będziemy bezpieczni.
Hey, Sarah, your password. Night Springs? What's that all about?
It's a stupid joke we have that Bright Falls is the original inspiration for the TV show. This town can get weird at times. Never this weird, though. You need to bypass the damaged control box.
What am I, an electrician? Hold on!
No, co nie łapiesz? To mam wrażenie, żeby mogło nam przeszkodzić teraz aktualnie.
Oh, damn, that's smarts.
Good job, Wake. Okay, stick close. Our first stop is the town hall. The keys to the chopper are there.
No tu już ktoś na nas wyskoczy, zdecydowanie.
Damn it! I lost the perp! Oh, no, you don't!
Zostaw panią. Dobra, pierwsze koty za płoty. No prowadź. Może rozwalimy, on by może jeszcze zechciał nas zaatakować. No prowadź, Sara.
Look out!
No to wygląda mi tu jak finałowa jakaś akcja, nie? Tylko pytanie, czy nam naboi starczy. My chyba niepotrzebnie na te ptaki zużyliśmy u góry. Na budynku, no. Dajcie znać w komentarzach, jak to graliście, jak rozwiązaliście tą całą sytuację tutaj. Pięknie się ukrył jeden, ale go załatwiliśmy od razu. Znowu po dachach? Nie gadaj, no otwieraj to, Sara. Ale nieładnie tak zamykać przed nosem komuś drzwi.
And I thought New Yorkers were rude.
Dobra, mamy zapasiki. Nic więcej nie zostawiliśmy. Z kibli będą wyłażyć.
No!
Dobra, nie po oczach. Kobieto, wyluzujmy. To jest nasza wypalona flara. Dobra, tu możemy sobie uzupełnić amunicję. A spoko, światło zawsze dobrze mieć włączone.
I'm right behind
No fajnie się zapowiada. Sam początek i taka dynamiczna akcja.
you. Wake, over here! There's light!
Dobra, idziemy, idziemy.
I have a key. Watch my back, Wake.
It's an ambush.
No, jeszcze jeden. Dobra, tego... Ktoś podejdzie tu?
Shooting!
Dobra, mamy. Czyli nie na darmo pozostawiają nam jakieś gadżety do zebrania, bo zaraz koło tego będzie jakaś akcja. Ty, Sara, swoją drogą z tą furtką byś mogła się trochę delikatnie pośpieszyć, bo trwało to sporo.
Let's go, Wake.
Tutaj mamy akcję, ja za maszynopisem zapominam się rozglądać. Mam wrażenie, że my w kółko się kręcimy, Sara. Ty na pewno znasz drogę do tego ratusza?
Okay, someone's messed with the fuse box here, but you should be able to jury rig it while I find the keys.
I already got electrocuted once today. How about I look for the keys and you get burned for a change?
Fine. They should be in the clerk's office on the other side of the building near the...
Serio dziwny ten ratusz.
The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry.
Ciemno tu muszę wam przyznać, jak nie wiadomo gdzie. Wymieniamy na mocniejszą latarę.
Okay, Sheriff, I got the keys.
Co teraz się odwaliło?
Barry?
Why isn't he inside?
Oh, God. Oh, God.
Sprint wszechczasów.
Barry, move!
Mam nadzieję, że nic Barry'emu się nie stało.
Barry!
He made it inside, Wake. He's okay.
Też tak mi się wydaje, ale no. Zobaczymy, jak to się potoczy.
Storefront's blocked. Come on, Wake. Let's go around. We can meet him in the back.
Co, zostawimy go tak? Nawet nie zajrzymy się zapytać, co...
Oh, no, you don't!
No, ta mocna latarka zdecydowanie, drodzy widzowie, daje radę. Warto ją było znaleźć. No w sumie ona była koło tego klucza, ciężko było ją też przegapić. No ale to zawsze różnie w ferworze walki wygląda.
We should make it through the bookstore. Wheeler should be waiting for us in the backyard.
Keep the hell down or I'll call the sheriff.
Oh, hi, Doc. I've got it. Don't worry about it.
Sarah, about time somebody showed up. All this shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. And over Deerfest.
I know. Go back to bed. He's got a point, Wake. Look, this town can't take this.
It's me they want. The sooner I get out of here, the sooner you can all get back to life as usual.
I hope you're right. Come on, let me get this door open.
Wait, you got the keys to the bookstore?
Perks of being the sheriff. A girl needs to get around.
Ta, i co tu szeryfi do wszystkich pomieszczeń, wszystkich budynków mają klucze.
They're really taking advantage of your presence here, Wake. I heard they're selling a lot of your Alex Casey books.
Right now, I'm not a big fan of my own writing.
Dobra, idziemy za Sarą. No miałem przez chwilę chętkę zobaczyć, co jest u góry.
I don't see Barry.
Dobra, zaraz tam podejdziemy.
Maybe that's him. That's the way to the chopper.
Bo to tak ciężko tu oddycha do cholery. Jak przez maskę.
Co teraz będziemy się modlić w kościele? Pistoletu chyba nie. Latarkę mamy już. Pytanie, czy ona nie byłaby mocniejsza. Ta ma 8. To samo. Dobra, tu możemy uzupełnić zapasy. Ale dobra, my do tego nie mamy naboi sporo. Może myśliwski. No ej, Alan. No lepiej wypada, 8 naboi jednak. Chyba na wypadek, gdybyśmy nie znaleźli tego karabinu. I co, tu tak spokojnie nikt nas nie zaatakuje?
I'm gonna give Pastor Howard a piece of my mind about this lock. Ugh, I told him to get it fixed.
Let's take a break.
Hold it right there.
Co, tym razem na scenie imprezki nie będzie? Co tu się odwala w ogóle? Dobra. Mam wrażenie, że granaty błyskowe nam uratowały troszeczkę tyłek. A
Okay, it's open. Let's go, Wake.
to idziemy, idziemy. No nie ma na co czekać. Open to open. Jest coś do uzupełnienia? A jak ty za nami
Wow.
We keep the light all night long on the night before Deerfest.
weszłaś?
Why?
Well, it's tradition. We're almost there. We'll have to go through the basement to get to the parking lot.
Yeah, there's no way going through the crypt will turn out to be a bad idea.
No co, no to co, idziemy, nie? No nie ma wyjścia. Mus to mus.
That's far enough.
Z tego rewolwera to tak szybko nie idzie. Czy tu coś przy winach by było? No zdecydowanie termosik. Dobra, ale czy ten termos teraz był tak nam bardzo potrzebny? Za spokojnie, tu drodzy mili co... A nie, już wychodzimy. Myślałem, że jeszcze coś się tutaj odwali, ale jednak nie. Kopnij. Siema. Są...
Guess that one saw the light, huh?
Dzięki, Barry, man!
A tough audience. Well, I got plenty more.
What are the Christmas lights for?
Protection, man! Like garlic against vampires?
Vampires.
The helicopter's just across the parking lot and up the hill.
Lampki na duchy zamiast czosnek na wampiry.
Come on.
Takie hasło by mogło być tutaj przewodnie. Dobra, otwórzmy sobie tą skryteczkę. Czemuż by nie, na pewno coś nam się tu przyda, ale wydaje mi się, że amunicji to mamy pod dostatkiem. Dobra, lecimy.
The Bright Falls General Store is now my favorite place in the entire world.
Serio, Barry?
See this headlamp? It's like a superpower. I can just look at one of those things and they die. It's my flaming eye of Mordor.
Maszynopis. Sprawdźmy sobie tak orientacyjnie, pewnie pominąłem.
Hey,
No, jeden został pominięty. No, szkoda.
I want a headlamp.
Last one.
Bastard.
When someone throws a damn school bus at your head and you're about to take a helicopter ride with someone who may or may not have a pilot's license, you're cleared for departure to Night Springs. No offense, Sheriff.
Siema. Barry, odsuń się.
Szkoda, że te rewolwery są tutaj tylko, no, mało rodzaje broni generalnie. Jakaś strzelby, dwa rodzaje, rewolwer sześcionabojowy. No przydałby się jakiś lepszy, przecież to są czasy współczesne w miarę, jakaś inna broń. Co tu, wóz strażacki?
The helicopter's just up ahead. I'll need a while to prep for takeoff.
Don't take too long. I want to get out of here.
Tutaj zdecydowanie gra nas zachęca, że tu jakaś akcja się zjawi. Coś się tu odwali. No nie wierzę, że tu będzie tak spokojnie. Tyle zapasów. Dobra, ale drodzy widzowie, o tej akcji przekonamy się już niebawem w kolejnym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Cześć, do usłyszenia.